Witam z całego serca. Kochani, ptak kardynał na mojej koszulce zapewne dzisiaj nie jest przypadkowy. Czy ślub to jest wyrzeczenie się matki? Tak, bo ślub jest zaprzeczeniem miłości. Kiedy jesteś przepełniony lękiem i <clears throat> poszukujesz, w jaki sposób zabezpieczyć twoją złudną miłość, twoją chęć posiadania kogoś innego, podążasz w kulty śmierci do jednej z sekt śmierci, aby twoją miłość powierzyć bestii w opiece. Dosłownie rytualnym obrzędom, w których to w sakramentach, w składaniu ofiary dla bestii <clears throat> oddać tak swoje szczęście i swoje prawdziwe spełnienie się w miłości, w partnerstwie, w rodzinie ludzkiego świata, aby tak dać sobie szansę prawdziwego przeobrażenia, prawdziwego wzniesienia się i przebudzenia się. Zaślubiny bestii, potwora, węża, na jego ołtarzu powierzenie mu swojej partnerki, swojego partnera <clears throat> i dzieci, które jako przychówek w tym samym, w kolejnych rytuałach podążysz i się wyrzekniesz, było totalnym zaprzeczeniem miłości. Kochani, taki proceder odchodzi z ziemi. Ale <clears throat> dokąd on jeszcze jednak trwa, to znaczy, że taki świat nadal jest jeszcze we mnie. Jest jedna świadomość. To jest świadomość boska, ale pokąd istnieją kulty śmierci, dokąd trwa wyrzekanie się miłości i ślubowanie w obliczu bestii w rytualnej celebracji, dosłownie z piciem krwi, jedzeniem ciała dziecka, ciała Jezusa, To znaczy, że nadal uczestniczyliśmy w horrorze, w świecie pedofilii, w świecie <clears throat> sekty pedofilskiej, w świecie samczych bytów, które oto poślubiły demona jako swego męża i którzy wyrzekli się kobiety, w których dewiacje seksualne są tak powszechne, tak szerokie, w których pedofilia <laughs> była na tak szeroką skalę doświadczana, że to graniczyło dosłownie z obłędem. Dosłownie <clears throat> ktoś policzył, że gdzieś 50-krotnie częściej <laughs> znaleźć można pedofila właśnie w sektach śmierci. I my w swoim opętaniu, tym religijnym amokiem, <clears throat> podążaliśmy do tych sekt, aby on swoją nieczystą łapą błogosławił nasze dziecko, czy nasze cudowne partnerstwo, w którym chcieliśmy się na planie świata matki spełnić. I tym samym zaprzeczaliśmy temu. Zaprzeczałem temu, kiedy tylko z jakichkolwiek powodów w tym uczestniczyłem. Kiedy zasiadałem w tym konsorcjum śmierci i kibicowałem. Ta aprobata była zdradą matki. Dosłownie wyrzekaniem się matki, dosłownie <laughs> powiedzeniem, że matkę mam w dupie i oddaję bestii całą prokreację, całe spełnienie siebie w swojej intymności czystej, że oddaję dla potwora <clears throat> lub jako widz aprobuję takie misterium śmierci. A matka to miłość. To było dosłownie wyrzekanie się miłości jawnie. <clears throat> Parę lat temu ktoś zapytał mnie, czym to jest, czy on ma w tym uczestniczyć. No odpowiedziałem mu, weź to poczuj, i ta osoba z tego zrezygnowała. <clears throat> Ale kolejnego dnia, kiedy byłem z dzieckiem na piaskownicy, dosłownie ni stąd, ni zowąd, wokół takiego murku na piaskownicy cztery osoby rozstawiły ciasta.
I ni stąd, ni zowąd powiedziałeś, żebym się poczęstował i żeby dziecko się poczęstowało. Synek świadomie powiedział, że nie. Ja, dotykając ciasta, w tym momencie usłyszałem słowa, bo to jest ciasto weselne. I tak odczułem, że jednak została mi podsunięta pułapka. Tak wąż pokazał mi, że jednak wewnątrz siebie nie do końca rozstałem się z poślubieniem węża, że <clears throat> ten wąż dosłownie jest wszędzie. I właśnie dokąd ten ślub trwa, to znaczy, że jest on we mnie, bo jesteśmy jedną świadomością. Dlatego jest tak ważne, aby to misterium śmierci zostało oczyszczone w całej naszej świadomości, bo dosłownie było to poślubianie śmierci. Była to przysięga na śmierć, była to przysięga na ołtarzu męczeństwa. Tak, nie przesłyszałeś się, na ołtarzu męczeństwa, że wnosiłeś swoje partnerstwo, nazywałeś to teraz małżeństwem i składałeś ofiarę siebie ze swojego partnera, z przyszłych swoich dzieci i <clears throat> nie zauważałeś, że był to ofiar męczeństwa, katorgi. Dlatego potem nie dziwiłeś się, że dosłownie te małżeństwo stawało się drogą przez mękę. Ale fajnie, jak teraz to zauważasz, że to jednak było poślubianie śmierci. A śmierć to wąż. Wąż to dosłownie pan Kościoła, to demon, gad. Dosłownie reptilianin, predator, którego poślubiałeś. Tak się składa, że przed wielu laty uczestniczyłem w takim procederze i celebrujący kapłan, kiedy zapisywałem ten pakt, podpisywałem, zapytałem, ile to kosztuje. On powiedział z takim filuternym, szyderczym uśmiechem: całe życie. Tak, oddałem tutaj życie. Następnie celebrując tę uroczystość, dwukrotnie się pomylił i powiedział, że poślubiam za męża.
A kochani, nie ma pomyłek. Tak, ja węża poślubiłem za męża. Dlatego <clears throat> w tym świecie nie było kobiety. Przekreślałem takie spełnienie, wyjście i przebudzenie swoje oddalałem, bo to przyjąłem, że poślubiam demona. Dlatego naprawdę poślubiam demona. Dlatego kapłani, którzy wyrzekali się kobiety, poślubiali <laughs> Chrystusa, które po kilku wiekach, w którym przejawił się tutaj Joszua na ziemi, dostał takie miano, jako imitacja, że to niby poślubiają Joszuę. Ale Joszua nie jest homoseksualistą. <clears throat> Dlatego w taki sposób dokonywała się profanacja. I ty teraz zasiadając przy tym, klękając przed takim obrzędem, czy zasiadając w jakikolwiek sposób, jako widz, jako uczestnik, dosłownie juwenali szatanem, celebrowałeś iluzję, celebrowałeś radością to, że inne dzieci ziemi, czy ty sam oddałeś się właśnie zaprzedaniu, że zaprzedałeś swego ducha, swoje ciało i <clears throat> otworzyłeś się na to, że do twojej partnerki będzie podłączał się wąż, że to było jednak oddanie partnerstwa na ołtarzu węża, że to była jednak ofiara. Nie zastanawiałeś się, z kogo jest to ofiara. I w taki sposób sprzeniewierzaliśmy się miłości. A miłość jest czysta. Miłość po prostu jest taka, że kochasz i nie potrzebujesz ceremoniału białej sukienki, czy muchy pod szyją, czy innej liturgii demona, bo program w głowie przekodował ci, że tak to utrwalasz, że tak to umacniasz, że jak zapniesz kłódkę na swoim umyśle, to twoje partnerstwo będzie mocniejsze, a potem nie umiałeś z tego wyjść. <clears throat> A potem latami, latami, latami trwały rozwody. Przeklinali wzajemnie siebie, miłość pryskała.
Mój znajomy, który prowadził kiedyś dom weselny, powiedział, że kiedy spotyka po kilku miesiącach tych swoich klientów, ogromna, ogromna większość z nich już dawno ma pozamiatane, bo tak zaprzeczyli miłości czystej. Dlatego w nowych wibracjach Ziemi, które niezwykle się przeobrażają, w które wkracza dosłownie prawdziwe światło, prawdziwa miłość, taki ceremoniał znika. Dlaczego o nim jeszcze mówię? Bo chodzi o to, że jako jedność miłości, jako świadomość mężczyzny docieram do prapoczątku. Do tego, kiedy to właśnie ja poślubiłem węża i nazwałem go swoją ukochaną, bo pogardziłem matką, bo pogardziłem boginią, bo wyrzekłem się miłości. <clears throat> Inne dzieci matki, które w tym pozostają, pokazują to, że jedyna nieszczerość, jaka pozostaje, jest we mnie, że ja nie dotarłem do tego momentu, kiedy to się rozpoczęło, kiedy taki proceder zainicjowałem, że stworzyłem hybrydę, że demona predatora dosłownie z nim się połączyłem i oddałem się eksperymentowi. Kiedy zjednoczyłem się z nim przez seksualność, on mną zawładnął i tak władał do teraz, aż <laughs> powróciła tu świadomość matki, świadomość miłości, która przyniosła tutaj oprzytomnienie, dając ogromne szanse wyjścia, ale których milowym krokiem jest rozpuszczenie tego prapierwotnego paktu i wszystkich kolejnych paktów, które w tym uśmiercaniu, bo jako życie wieczne rozpocząłem umierać, a demon, z którym się zespoliłem, predator jako pasożyt żył kosztem żywiciela. I tak obumierałem, a demon propagował rozwięzłość, demon propagował zdrady, demon propagował ohydę, <clears throat> demon propagował rozwody, rozwięzłość i napiętnowanie, aby obwiniać, że to ona jest winna, że to on jest winny.
I tak trwała <clears throat> prostytucja. Tym były małżeństwa zawarte w obliczu bestii, dosłowne zaprzedanie swojej intymności. Z tą prawdą głęboko staję. Jako istota czysta, jako istota doskonała oczyszczam każdy pakt, który jednak zawarłem z diabłem, z gadem, a potem <laughs> łudziłem się, że dlaczego jestem nieszczęśliwy, dlaczego ta miłość jest taka płytka, dlaczego ta miłość jest taka ulotna, dlaczego <clears throat> jej poszukuję, bo to ja zaprzeczyłem, a potem wciąż zaprzeczałem, aż uwierzyłem, że jestem śmiertelny, a to byt predator żył moim kosztem. Wąż mnie tak zaślepił, <clears throat> że dosłownie przestałem widzieć nawet oczyma ludzkimi, abym nie widział gada, z którym się spełniam, abym nie widział, że on zniewala mnie swoją spermą, że to on współżyje ze mną i że gad nie jest żadną kobietą, nie jest też mężczyzną, że to, co się działo, było okrutnym horrorem, było złudzeniem, ale ktoś ten proceder zainicjował. I staję z tego prawdą, że nie ma rozdzielenia, że ja tego dokonałem. Oddałem się wężowi i posłuchałem jego słowa, żebym zobaczył jego piękno jego wzrokiem, jego oczyma. I tak przestałem widzieć. Teraz przywracam sobie widzenie poprzez miłość matki, przywracam sobie słyszenie, przywracam czucie. Tak <laughs> dostrzegam smród potwora, który właśnie tym pachnidłem zniewalał mnie jako istotę boską, władał mnie, władał mną, władał tu każdym dzieckiem ziemi, że kobieta <clears throat> współżyjąc z wężem, z gadem, czuła złudzenie spełnienia, że jest szczęśliwa, a gad ją katował i dawał jej doświadczenia takie, że żeby się uczyła, że to ona jest głupia, że jednak poślubiła węża, że jako córka wielkiej matki dała się zwieść. I tak na ziemi Demony ciemności, które ustanowiłem tu strażnikami śmierci, utworzyły rodzaj szkoły, w której to my, jako dzieci matki, staliśmy się ich ofiarami. Dlatego ofiara była tak powszechna, ale budząc się w swojej świadomości, przestaję być ofiarą i przywracam sobie odczucie prawdziwe, odczucie, które dokonuję poprzez autentyczne kochanie siebie, bo w taki sposób dostrzegam prawdę, bo odczuwam miłość, dlatego wzrasta moja świadomość, dlatego już nie uwierzę, znika we mnie uwierzenie w program, który był mi narzucany, że po poślubieniu z diabłem mam jeszcze kłódką na moście zatrzasnąć moje złudne małżeństwo, <clears throat> aby nikt nie mógł tego oddzielić, a program mówił, że najważniejsze jest wytrwać, przetrwanie. A miłość to nie jest poligon doświadczalny, w którym <laughs> masz wytrwać, w którym masz przetrwać. To jest najcudowniejsze, najcudowniejsze, najcudowniejsze spełnienie. I tego Tobie życzę w nowych wibracjach, które odnajdujemy w sobie, które na ziemi powracają, bo poprzez odczucie siebie zmieniamy swoją piękną rzeczywistość, przywracamy tutaj prawdziwą miłość. Dziękuję.